Ekipa z Newcastle.
Tonight, we're scanning on with some of the biggest Geordie Shore stars as we uncover their incredible journey to fame and fortune.
Dziś spotkamy się z największymi gwiazdami ekipy z Newcastle i opowiemy o tym, jak zdobywali popularność i fortunę.
From fights and fallouts to an explosive on-screen engagement.
Od bujek i kłótni po wyjątkowe zaręczyny. Co mam powiedzieć?
Vicky Pattison's blossoming business empire is on target for Geordie world domination.
Vicky Pattison zakłada nowe firmy i marzy o podboju świata.
I have a biography, two novels, a clothing collection, a jewellery collection, a fitness D V D.
Napisałam biografię, dwie powieści, stworzyłam kolekcję ubrań i biżuterii.
Everything?
Wydałam D V D z ćwiczeniami, to wszystko?
Even I'm forgetting some.
Sama się w tym gubię.
Canny chameleon Holly Hagan has bared her soul and a whole lot more.
Holly Hagan pokazała nam swoją duszę i nie tylko.
Things are about to go crazy.
Zaszalejemy.
Overcoming bullying and heartbreak to achieve an incredible physical transformation.
Była prześladowana i porzucana, ale udało jej się dokonać niezwykłej fizycznej przemiany.
If it wasn't for Geordie Shore, I would still be working call centre.
Gdyby nie ten program, pracowałabym w call center.
It has literally changed my life in ways I never ever thought that it could.
Nigdy nie sądziłam, że moje życie będzie wyglądać tak jak teraz.
And we reveal the Geordies' behind-the-scenes secrets, from the casting
Zdradzimy zakulisowe tajemnice ekipy. Od castingów?
I tried to sleep with the woman that was casting us.
Próbowałem przespać się z reżyserką castingu.
to the on-screen relationships
Po związki domowników.
We were just a nightmare.
Koszmar.
My heart has been completely broken.
Serce mi pękło.
I love her a bit.
Kocham ją, jest wspaniała.
and what they really think of each other
Dowiemy się, co naprawdę o sobie myślą.
Everyone was shit scared of her.
Wszyscy się jej bali. Zejdź mi z oczu.
I think he's a wanker as well.
To palant.
and their new lush lifestyles.
Przekonamy się, jak wygląda ich eleganckie życie.
Give me an opportunity to see the whole world.
Miałem okazję zwiedzić cały świat.
I'm going to Thailand all of January to train.
W styczniu lecę trenować do Tajlandii.
I want to be the first Geordie millionaire.
Chcę być pierwszą milionerką z Newcastle.
I'm well on my way.
Dobrze mi idzie.
This is Geordie Shore, their journey.
Zapraszamy na program Ekipa z Newcastle i ich podróż.